Dziennikarz TVN24 zapytał o spadki wartości Orlenu, kiedy prezesem był Obajtek. Obajtek wyśmiał i totalnie zgasił dziennikarza TVN24. Zobacz, bo warto.
Zdjęcia z biur. Za ten raport Orlen zapłacił 100-200 tysięcy złotych, taka była faktura.
Mam panu już odpowiedzieć, czy nie?
Dlaczego?
Jeszcze jakieś pytanie?
Słucham?
To jeszcze jakieś pytanie?
No to słucham.
No to dobrze, to odpowiem panu pierwsze. Po pierwsze, myli sobie pan religię z przyrodą zupełnie, ale nie dziwię się, jaką stację pan reprezentuje, dlatego pan to myli. Po pierwsze, proszę pana, niech pan nie sumuje, bo sumować to, proszę pana, mogę robić takie statystyki, tylko niech pan patrzy na poszczególne okresy czasu. Za moich czasów akcje były też po 100 zł, a nie 110. I niech pan nie uśrednia akcji w momencie, kiedy wybuchła pandemia na skalę międzynarodową, proszę pana. Nie, niech pan nie patrzy na sufit, proszę pana, ja panu odpowiadam, nie patrzyłem na sufit, jak pan mi zadawał.
Zaczynał pan 105, skończył pan na 60.
Ale proszę pana, no widzi pan, pan nie ma tej kultury osobistej, tylko mi pan przerywa.
To jest średnia.
Panu nie przerywałem.
Bo pan kłamie.
Ale ja nie kłamię, proszę pana. Więc, proszę pana, wie pan, po pierwsze, niech pan popatrzy w przeciągu okresu jakiego czasu, jakie to były czasy i jak to wyglądało. Bo pan sumuje akcje w momencie, kiedy wybuchła pandemia, gdzie, proszę pana, wszystkie spółki międzynarodowe czołgały po dnie, bo nie było wiadomo, jak pójdzie cywilizacja, czy w ogóle świat przetrwa. To niech pan nie porównuje tego czasu, mówiąc szczerze. Niech pan nie porównuje czasu wybuchu wojny, bo w tym regionie, jak sobie pan popatrzy na spółki w trakcie wybuchu wojny, to niech tam pan zobaczy, jak to wyglądało. Natomiast jeżeli pan chce dokonać rzetelnej oceny, to ja pana zapraszam. Orlen nie jest spółką jedyną w Europie. Ja pana zapraszam, żeby pan porównał sobie kapitalizację spółek. Zapraszam pana do takiej lektury. W poszczególnych okresach czasu OMV, MOLA, spółek generalnie bliżej konfliktu wojennego i w czasie pandemii, a niech sobie pan porówna teraz spadek kapitalizacji Orlenu i ich kursy akcji. I będzie pan widział doskonale, co jest związane z pewnymi czasami, a co jest związane tak naprawdę z tak zwanym niezaufaniem do firmy. Więc proszę sobie to porównać, odpowiadając na te, proszę państwa, pytania, nawet licząc, proszę pana, na to uśrednienie, to proszę pana, nawet stosując się pana jakąś matematyką, co prawda no z Bożej łaski, ale stosując się pana matematyką i pan sobie porówna rok zarządu tego, który rządzi firmą, niecały, to proszę pana, spadek 23 miliardy kapitalizacji nie może pan do niczego porównać. Jeszcze takiej historii nie było, żeby firma o 23 miliardy poszła do dołu w ciągu roku.